Agata, dobrze Cię widzieć w Bielsku Białej. Choć dla Ciebie pewnie ten, ten dzisiejszy mecz, ten dzisiejszy dzień szczęśliwy nie jest. Przegrywacie tutaj na, na naszej hali jeden do trzech. Powiedz, z jakimi nadziejami tutaj przyjechałyście?
No rzeczywiście, cześć. <laughs> Miło Was widzieć również, Ciebie też. No, przyjechałyśmy z myślą, żeby wygrać tak naprawdę, wygrać za trzy punkty. Tak bo teraz trochę skłamię, okłamię się, że nie patrzymy w tabelę, ale no jednak troszkę patrzymy, jesteśmy bardzo blisko siebie, więc te punkty byłyby dla nas bardzo ważne. Ale no niestety przegrywamy jeden do trzech. Tyle.
Przez pierwsze dwa sety wydawało się, że ten wasz plan jest możliwy do zrealizowania, bo pierwszy set wygrany, ten drugi praktycznie też prowadziłyście cały, cały ten set. No i co takiego się wydarzyło, że ta końcówka poszła nie po waszej myśli?
No właśnie, przegrałyśmy w tej końcówce i powiem szczerze, na ten moment sama nie wiem, może zabrakło nam, e, zabrakło nam skutecznych ataków. Coś tam to wpadło w obronie, też początki miałyśmy dosyć nerwowe w przyjęciu, bo widziałam, pamiętam, Marysia Borowczak nas troszeczkę pogoniła tymi skrótami, tak naprawdę. Ale czy to było to, nie wiem, tak na świeżo ciężko mi powiedzieć.
Ale wydaje się, że to był taki kluczowy moment tego meczu, że potem już jakby Bielszczanki rozpędziły się, jakby troszkę was złamały mimo wszystko i potem już było im troszkę łatwiej, bo trzecia partia też prowadzona na przewagi, ale prowadziły praktycznie cały czas. Było troszkę łatwiej.
Tak, w czwartym secie już, nie chcę powiedzieć, że się poddałyśmy, bo to nie byłaby prawda, tak, nie byłaby to prawda, ale myślę, że ta końcówka troszkę nam, e, no nie chcę powiedzieć, że zabra, zabrała motywację, ale rzeczywiście już ten ostatni set był pod dyktando Bielszczanek. E, robiłyśmy co mogłyśmy, ale już no, totalnie się nam ta gra nie kleiła i to na pewno musimy zmienić, bo myślę, że gdybyśmy tego czwartego seta wygrały i doprowadziły tiebreaka, to no, nigdy nie wiadomo, jakby to się skończyło tak naprawdę.
Dla was to jedna z najdłuższych podróży, jeśli chodzi o, o ligę, więc smutny będzie pewnie to powrót teraz do Polic. Ale powiedz, jak ty się tutaj czułaś w Bielsku Białej przy tej publiczności, która dzisiaj tłumnie przyszła. Kilka słów o tym, bo troszkę się chyba zmieniło od czasów, kiedy tutaj grałaś.
Mhm. Jeszcze dokończymy, mamy ze Szczecina same długie podróże, więc jesteśmy przyzwyczajone naprawdę. Z Mielca wracałyśmy chyba trzynaście godzin, więc już znamy temat. Jesteśmy przygotowane, a tutaj jak było wrócić, no cudownie. Też byłyśmy tutaj w, w Szczyrku tak naprawdę pięć dni. Miałam okazję i czas, żeby pojechać do moich ulubionych miejsc. Tutaj mam mnóstwo fajnych wspomnień z tej hali, z wami, ze wszystkimi ludźmi, których tu znam. Już widziałam, że przyjechałyśmy dosyć, dosyć wcześnie, więc widziałam, że bardzo dużo ludzi się zbiera na halę, więc tak naprawdę widzę, że frekwencja podskoczyła i naprawdę bardzo fajnie się grało na tej hali i nie byłam zaskoczona, bo jak tu grałam, też mi się bardzo fajnie grało. Także no, cudownie.
Nikola, wygrywamy dzisiaj z Lotto Chemikiem Police trzy do jednego, zdobywamy trzy punkty, przeskakujemy je w tabeli, więc same pozytywy. Jak ty z perspektywy najpierw kwadratu dla rezerwowych, potem boiska oceniłabyś to spotkanie?
Na pewno bardzo ciężkie spotkanie. E, wiedziałyśmy, że ten mecz jest bardzo ważny dla nas, żebyśmy podtrzymały tą dobrą pasę, e, którą e, mamy od kilku meczów. Jak i wiedziałyśmy, że to będzie właśnie ciężkie spotkanie, bo e, no zespół z Polic ma doświadczoną Natalię Mędrzyk, e, ale też są dziewczyny bardzo waleczne i wiedziałyśmy, że to spotkanie trzeba będzie wyrwać.
W tym roku, dwa tysiące dwudziestym szóstym, jeszcze nie przegraliśmy, co jest dobrym prognostykiem, bo przed nami jeszcze kilka naprawdę ważnych spotkań. O, no bo teraz były puchary, Puchar Polski z Unii Opole, bardzo ważne spotkanie, były puchar, Puchar C E F, ale w, w tej lidze chcemy systematycznie podnosić swoje umiejętności, pokazywać, że my należymy jednak do ligowej czołówki.
Tak, to prawda. E, bardzo cieszy to, że nie przegrałyśmy jeszcze meczu w tym roku. E, myślę, że to też e, jest taki właśnie dobry prognostyk na dalszą część tego sezonu. E, cały czas się rozwijamy, ciężko trenujemy. Wiadomo, w tym momencie tego treningu jest troszkę mniej, bo gramy co, ty, co, co trzy dni. E, dochodzą podróże dość dalekie, ale, ale no, e, mam nadzieję, że podtrzymamy e, taką jakość dalej.
No właśnie, chciałem zapytać o to, czy e, tak naprawdę nie miałyście dużo czasu na trening, bo w zasadzie tylko piątek. E, czy czujecie zmęczenie podróżami, e, brakiem treningów? Czy to, czy, czy to normalne jest w zasadzie i jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni, bo tak było w tamtym roku, tak było jeszcze wcześniej.
No oczywiście, że czujemy się zmęczone, ale no jakby tu, tu nie możemy też zwalać na to, jak nam nie idzie, czy, czy bo jakby no taki jest sport. Wiedziałyśmy też, na co się piszemy, grając na trzech frontach: Liga, Puchar Polski i Puchar C E F. Każdy był tego świadomy. Zaciskamy zęby i dalej, i dalej ciśniemy.
Trochę czasu minęło, kiedy byłaś siatkarką Chemika Police, e, no ale tam w składzie, w składzie tej drużyny zdobyłaś złoty medal, czyli największy sukces, można powiedzieć, jeśli chodzi tak, um, wiadomo, u nas jeszcze Puchar Polski i tak dalej. E, powiedz mi, czy, czy mimo tego, że tak dużo czasu minęło, to jakby u ciebie jest jeszcze taka chęć pokazania drużynie z Polic, że halo, jestem, gram i, i, i robię to bardzo dobrze?
No pewnie, że tak. <laughs> Wiadomo, zawsze jak się gra z byłym klubem, w którym się grało kiedyś, to jednak jest taki lekki podtekst i jakby każdy chciałby zagrać i zagrać jak najlepiej.
To, co chciałem dzisiaj podkreślić, to dobra gra rezerwowych, prawda? Bo dzisiaj weszła i Agata Michalewicz, kiedy nam nie szło i, i pokazała się z dobrej strony, Reka Bozok i Sedmak, twoje dobre wejście, jakby to pokazuje, że jednak B K S ma głębię składu i można na pewno z tych rezerwowych korzystać.
E, tak, dokładnie, zgadzam się z tobą w stu procentach. E, jak właśnie, no powiedzmy, jest ta nominalna pierwsza szóstka, jak nie idzie, no dziewczyny mają prawo być też zmęczone, no bo grają dosyć dużo, to jakby trener może e, liczyć na rezerwowe.